Ja też mam metalowy.
87 do 91. Chyba w sitku. Jest, słuchajcie, mam ten pierścioneczek. Ale fajny, w kwiatki. Czekaj, punca jest, punca, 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 punca. Coś chyba jest tutaj. Coś jest, punca jest jakaś. Ale ekstra, kurde. Znowu wypadł dany. Pamiętam w zeszłym roku, jak byliśmy ten? W piance jeszcze wlazłem. Ostatni raz tam. Obrączkę wy ten. A teraz ten, pierścioneczek. Elegancko.